Czarny bez, jak to dwie dziewiątki, dzieciaku, na trapie tu można załapać ten luz. Ja mam ten luz, pięści gotowe i susz, zasady i twarda bania, a im rum rum.
Dzisiaj zajrzeliśmy na konferencję SkillHill. Takiego wydarzenia w Kaliszu jeszcze nie było, więc zobaczmy, co do powiedzenia na ten temat mają kaliscy raperzy. Pierwsze pytanie, takie bardzo ogólne. Skąd w ogóle pasja do muzyki, skąd ta zajawka?
To było coś takiego, że od małolata miałem zajawę na pisanie bardziej niż rapowanie i gdzieś efektem ubocznym, można powiedzieć, że już byłem twórcą, byłem artystą, pisałem opowiadania, wiersze, jakieś takie rzeczy i wybrałem swoją, jakby to powiedzieć, swój kierunek, którym został rap.
Do muzyki, wiesz co, od małego gdzieś tam się podśpiewywało. Dobrze to nie brzmiało, nigdy nie uważam, że mam talent, ale uważam, że ciężką pracą człowiek potrafi zrobić wszystko. No i dlatego jestem w miejscu, w którym jestem aktualnie.
Okay, jeszcze zapytam o piosenkę promocyjną Cypher. Jak pan ją ocenia, co pan o niej sądzi?
Ja zawsze doceniam muzykę hip-hopową, jeżeli ona jest szczera, prawdziwa. Odtrącam, odrzucam od tego coś, co nazywam hip-hopolo, a to jest rzecz, która mówi o tym wydarzeniu, która nie promuje je, ale promuje to, co w sercach i w duszach kaliskich artystów jest, więc ja jestem bardzo na tak.
Potrafisz zarabiać z tego, że jesteś DJ-em, czy to tylko jest jakby imprezowe, czy to, nie wiem, pojawia się na jakichś osiemnastkach, czy imprezach okolicznościowych?
Wiesz co, kiedyś bym powiedział, że na pewno jestem w stanie, ale pewnego dnia przyszedł COVID i jednak pokazało mi to, że nie do końca. Wtedy też bardziej zacząłem szlifować produkcję muzyki, więc na pewno da się wyżyć, ale trzeba być dobrym, dużo pracować i mieć super ogarnięte social media albo kogoś od tego, bo teraz no, wszystko bazuje na promocji.
Generalnie co sądzisz o kaliskiej scenie rapowej, bo wiadomo, jest to dosyć taki underground, można powiedzieć, że jeszcze wiele osób chce być popularnymi, ale nie są. Takie generalne jakby opinia?
Generalna opinia jest taka, że najbardziej wyrazistych przedstawicieli i najlepszych, których mamy lokalnie, no to będziemy mieli teraz na scenie.
Dlaczego CKIS zaangażował się w SkillHill?
Bo to jest świetna przestrzeń do odkrywania nowych obszarów i potencjału kulturalnego miasta Kalisza. To jest wydarzenie bardzo takie tożsamościowe. Ono nie jest dla każdego, ale buduje pewną tożsamość określonej grupy osób, w której aż kipi od energii i chęci ekspresji. Trzeba taką możliwość w takim razie dać.
Dobra. I szybkie strzały. Czy jesteś lepszy od Ebera?
Zawsze.
Czy uważasz się za najlepszego rapera w Kaliszu?
Oczywiście, że tak.
Czy jesteś najlepszym DJ-em w Kaliszu obecnie?
Zostawiam to do oceny 15 października.
Czy jesteś lepszy od Mbaku?
Pytanie retoryczne jak najbardziej.
9 razy 9 plus 18.
9 razy 9, 81 plus 8, 99 plus 10, 109?
8 razy 9.
70... Nie, czekaj. 9 razy 8? 8 razy 9? 72.
Bangla czy impreza?
Bangla.
Dwie dziewiątki czy hajs i gruda?
Hajs Gruda.
Wymarzony feat z jakimś twórcą, artystą?
Metro Boomin na pewno. Lanek. Lanek. Tak, będę z nim współpracował na pewno. On jeszcze o tym nie wie, ale dowie się.
Czy są już pierwsze szacunki, ile może być osób?
Nie mamy takich szacunków, bo to jest premiera, natomiast liczymy się z odzewem, dużym odzewem osób z Kalisza, ale także spoza Kalisza. Mówię, to jest bardzo dobrze zaprojektowane wydarzenie, silnie tożsamościowe, więc powinno oddziaływać na każdego, kto czuje tą muzykę rap, hip-hop i kulturę wokół tej ulicy, wokół tego zgromadzoną w sercu, więc jestem optymistą.
Jest takich masa, wstyd mi za was, bo wasz czas już tu minął. Ej!
15 października, plenerowe wydarzenie SkillHill, czyli pokaz umiejętności kaliskich raperów. Wstęp wolny, więc najpierw wybory, potem impreza. Zapiszcie sobie ten dzień w kalendarzu. My też tam będziemy. Cześć!